Dzień dobry. Kurczę, ale sfailowałem na starcie. Dzień dobry widzowie, dzisiaj znów nagrywamy Robloxa. I znów powiedziałem dzisiaj, a to wszystko nagrywam w jeden dzień. Ech. Dobra, więc w poprzednim odcinku z tej mapki
Lewo, lewo, lewo.
pod koniec dołączył do nas Franek, ale Franek jest na pierwszym poziomie i to wszystko.
Aha.
W sumie.
Trzynasty już.
Chodź tu, Nikolas.
Ej, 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 to, to właśnie na zielonym.
A, no i tak, jest Nikolas i teraz Franek wbił, ale Franek jest na pierwszym poziomie, ale my jesteśmy na czterdziestym ósmym. Na górze na żółtym jest przycisk. No i to chyba to wszystko.
Lewo, lewo, in the ananasy.
To jest jakiś dropper chyba ogólnie.
No. To Franek jest w takich droperach najlepszy.
O, już widzę, w tym zameczku musimy zeskoczyć.
Potwierdzam.
Proste. I tutaj masz przycisk w zameczku, Nikolas. Nikolas, włączysz ten?
Ten.
pięćdziesiąt. Włączę Supermarket Together, bo mi się wyświetliło.
Aha.
W ogóle jakbyście pytali, czemu Nikolas ma nazwę Aziz Alicja. No to nie wiem w sumie.
Nie moje konto. Nie moje konto, tylko mojej mamy.
No. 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 Nie wiem, no. No. Po prostu no.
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 No, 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 no.
No, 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 no.
Franek, a ty na jakim poziomie jesteś?
Na kaktusie.
Gdzie?
Siedemnasty.
Dobrze. My mamy trudniejsze, więc wolniej idziemy, więc mo może mo nas dogonisz. Zobaczymy. Czy to jest? Myślałem, że ten wazon to jest przycisk. O, tu jest za wazon. Z zieloną.
Mhm.
Kod. Boże, ci ludzie już tu źle piszą. Cztery. To ja wpisałem. Cztery, osiem. No. Cztery na pewno.
Cztery, cztery, osiem będzie. Jeden, cztery,
Oś. No, czekaj.
cztery.
Cztery. Cztery, osiem, dwa, jeden.
Nie, osiem powinno być. I, y, y, y.
Osiem.
Żółte osiem.
Siedem.
Cztery, cztery, dwa, osiem, jeden.
Siedem. Jeden? No.
Tak.
No i fajnie.
A jejku, jejku. Gdzie jest następny przycisk? Już mi się znudził ten temat. Nie wiem, pustyni. Nikolas, ty często jesteś w Egipcie, co nie?
Nie. No.
Bo Nikolas ogólnie jest z Egiptu. Czy w sumie nie wiem. Jego tata jest z Egiptu. Ale nie wiem, czy to mogę mówić. Nikolas, mogę?
Nie wiem, to jest pomocy, głowa mi utknęła w kaktusie.
No, no to ty chyba decydujesz, czy mogę, czy nie.
Nie wiem. Mozes.
Albo...
No to takie bardzo prywatne.
Albo twój tata. To jest prywatne?
Nie wiem.
No chyba nie.
No, adres jeszcze podaj.
No więc po prostu Nikolas ma egipskie korzenie. I co roku lata do Egiptu na wakacje. Więc pewnie widział piramidę na żywo.
Tam to się wytnie.
I wie, jak tam jest gorąco.
No.
A nurkowałeś? O, tu jest.
Gorąco i
Ty zobacz, jaki mały.
nie nurkowałem.
Nurkowałeś, Nikolas, w Egipcie? A tam podobno...
Nie, aha.
A tam chyba można nurkować. Są jakieś takie terafa koralowa. Czy to nie?
Ta, wiem.
Mój dziadek kiedyś był i on tam nurkował z rekinami.
Tu!
No to fajne. Gdzie?
Janek, skacze ci.
Gdzie? Gdzie? O! Ty jakiego nie zauważyłem? Ani ty.
Znaczy ja zauważyłem wcześniej, tylko...
Tutaj będzie w środku, na stówę. Mam! W wagonie, w wagonie.
A w ogóle ja się kiedyś napiłem słonej wody.
Pod stołem, pod stołem.
Nie polecam.
A słona woda to w morzu jest chyba.
No ja też.
Na przodzie tego, na przodzie pociągu. O! Jak to możliwe, że przed chwilą nie było tego, a teraz jest ta...
Wkurwiająca muzyka.
Nie wiem, lokomotywa, ciuchcia? No wiecie, o co chodzi, ten, ten przód, o. Bo był wagon, ten, to jest chyba węgiel albo kamień, nie, nie wiem.
Mhm.
I to, ale to...
Ej, bo to chyba jakaś his... O! Tu. Na przodzie.
Gdzie? Gdzie?
Na płonącym pociągu.
A, tu, dzięki. Nadal jest ta pustynia.
O... Łogień się pali.
A my to mali. Takie proste to?
Łogień się pali.
A my na podzieli.
Gdzie się wszyscy podzieli?
Hmm.
Złoże info do Sfinksa, do Sfejsancji.
O, o, o. Nie mam. Nikolas, gdzie jesteś? Na którym? Ja na sześćdziesiątym pierwszym czekam tu na ciebie. O, i mam przycisk.
Ja O M G, to było bardzo trudne.
O, jesteś? Tutaj, w domku, w domku. I tutaj na górze. Na górze, na tym. O, tutaj, nade mną.
Aha. Ale na wejściu było najtrudniejsze, które można by, gdzie było można by postawić przycisk ewidentnie.
Mam, ej! Tutaj. Gdzie jesteś?
Aha.
Znaczy, co jest Roblox?
Na zjeżdżalni.
Nie chcę, nie chcę Robloxa, nie chcę.
Ojeju. Spadłem ze schodów. Nikolas, gdzie ty? Nie w domku. Gdzie ty jesteś?
Na, już jestem na kolejnym poziomie.
A ja chciałem z tobą zjechać ze zjeżdżalni. Dobra, dobra. W sumie możemy się cofnąć. Znalazłeś?
Nie.
Ty, to jest niby easy, a to już jest trudne. O, tu jest. Jakiego my mam farta, że my wchodzimy i od razu znajdujemy.
No, bo teraz nam się kończy fart.
Nie wiem, gdzie jest ten przycisk jeden.
A na którym jesteś poziomie, Franek? Oj.
Trzydziesty.
Trzydziestym? To my na sześćdziesiątym czwartym. Ja tutaj szukam przycisku. Nie mam pojęcia, gdzie on jest.
Ja potrzebuję chyba mieć odwagę, nie?
A po co? Ale co? Nie rozumiem.
No bo jak na przykład w większości, to ja się nawet nie odzywam.
Nie, ale... Ale chodzi ci o rozmowę z ludźmi, że się boisz ludzi.
Tak. No.
Ty, ale wiesz co, ja też się strasznie boję ludzi.
Ja byłem dzisiaj w Ikei. W Ikei.
Mhm. Już mówiłeś chyba, ale to chyba w poprzednim odcinku było.
Tam było tyle.
I jeszcze w poprzednim, jak był ten horror.
No.
Było jakieś dwa miliardy osób tam.
Aha.
Wiem, w Ikei zawsze jest dużo osób.
No bo Ikea, Ikea to duży sklep. Ja kocham frytki z Ikei. I tam są takie lody zawsze. Są takie pyszne frytki. Ostatnio jak byłem, to jadłem takie klopsy z sosem żurawinowym chyba. Tak. I też były takie pyszne i z nimi były frytki.
Hmm?
To było takie pyszne.
Nie wiem, ja tam nie jem, bo nie chce mi się czekać dwie godziny w kolejce.
Ty, tu jest. Nie, tam się czeka dwie min- minuty gdzieś. I jeszcze są takie lody pyszne z automatu.
Ja uwielbiam te klopsyki. No.
Takim automat jest i one się robią w sekundę. Tutaj Nikolas na X-ie.
Aha.
I one kosztują złotówkę i są przysmaki. Boże, to są najlepsze lody, jakie istnieją.
A dlaczego poruszyliśmy temat Ikei?
Siema. Nie wiem.
<laughs>
A, ja chciałem powiedzieć, że ten. Ja w ogóle się bardzo bałem. Nie mogłem przełamać swojego lęku, żeby nagrać coś na YouTube, ale jak już nagrałem, to idzie tak... No tak jakbym gadał sam do siebie, nie?
Dobrze. No.
No bo w sumie tak jest. Ci ludzie mnie potem usłyszą.
Aha.
Oj.
Ja zawsze tak miałem, kiedy nagrywam, to nic nie mówiłem.
No, może teraz jest nam raźniej, bo jesteśmy we trójkę.
I gdzie...
Ale Franek się w ogóle nie odzywa.
Tak.
Franek, jesteś?
Jestem.
Czemu się nie odzywasz? Który, na którym jesteś poziomie?
Alfa Skibidi Toilet.
Aha! Pa, tu.
A, no. Na którym jesteś poziomie, Franek? No.
Jestem trzecim.
No to my jesteśmy dwa poziomy. Trzy poziomy. Dalej od ciebie. Znaczy nie trzy poziomy. Trzydzieści trzy poziomy.
Trzydzieści.
Jesteśmy na sześćdziesiątym szóstym ogólnie. O, w ogóle kiedyś... Patrzcie, jak tutaj są takie słupki. To są takie słupy z napięciem. I one mają takie, że jest tu i oni mają taki kształt tu i on jest pusty i tak dalej. I taki słup wielki. I on ma takie, o takie koła. O. I jeszcze tak na niego wspiąłem, także noga do tego koła, druga tu, potem tak w górę i w górę i tak na trzy metry gdzieś weszłem. Ale potem zeszłem. No, zeszłem.
Eee, kiedy, gdzie?
Kiedy? Nie wiem. Gdzie? Pod szkołą.
To ja jeszcze mam kolejną traumę.
Czemu?
Znaczy, znaczy lęk, o.
Ale jak?
Bo teraz się będę bał w sumie się wspinać.
Ja jestem
W ogóle debil ze mnie.
Nie, ale nie ten. Pod schodami, Nikolas. Ale dlaczego?
A, to jednak nie wiem, jestem dziwny.
Nie spadłem przecież.
Wiem.
Nikolas.
Aha. W ogóle pod schodami jest przycisk.
Namówiłem. O, mam następny. Przy trampolinie. Ty! Ale się można zbugować. Czekaj, nie klikaj, nie klikaj. Patrz. Tutaj pokażę ci, gdzie jest. O, tu jest.
Wiem, widzę.
Tak, ale patrz na to. Chodź ze mną. Zejdź z niej. Zejdź z trampoliny. Ty, zbugowałem się zaraz.
Ło.
Oj, no nie, no wystrzelała mnie zazwyczaj, a teraz leżę płasko. Ty, jestem Spidermanem.
<laughs> Ej, Janek. Popatrz na mnie.
Co jest?
Ujum.
Co jest? Jeszcze raz, sześćdziesiąt.
Jestem Sonikiem.
Ojcz.
Pięć sekund okrążam całą mapę.
Ui.
Ej, Janek, patrz.
Ej, będę musiał dać mi...
Sonic szybki jak błyskawica.
Ty czekaj, bo mam chyba problem. YouTube.
Przycisk. Jeju.
Yy... Ogólnie nie pytajcie o moje subskrypcje. Ludzie. Eee, Moja siostra na telefonie mam na to samo konto, ma e-maila i przez to, to co ona ogląda i komu daje subskrypcję, to ten, ona tak każdemu daje subskrypcję. Może dodam film szybko. A właśnie, nie, bo my gramy. Dobra, nieważne, chciałem zobaczyć. Bo nie mamy miniaturki. Dobra, potem to ogarnę.
No.
Chodź, następny poziom.
Next level.
Ty, no to nie mam miniaturki do tego pierwszego. Ej, zaczekaj chwilę, dobra? Ile w ogóle trwa już nagranie?
Mhm.
trzynaście minut. Nie, no to spoko. Utwórz, prześlij film.
O!
Ja jestem na tym levelu, gdzie jak ciągle ktoś przechodzi, to po prostu
One, two, baby.
Na...
kupuje next level.
Mhm.
Za Robuxy.
Wideo.
Tytuły V R.
O, o, to jest. Pyk. Pyk. No i nazwa. Nie wiem. Roblox.
A, a potem, potem.
Z
Wyobrażacie sobie zagrać w, w horror, ale na V R?
Nicolasem. Przecież ja grałem. Nicolas i z Frankiem.
Pierdcat. Już ludzie.
Ja. Phasmophobia na V R.
Film.
Jak to?
Ty one z.
Phasmophobia na V R.
Gramy C W Find buttons na rob.
The Forest jest na V R?
Chyba W sumie też tak
Znajdź przycisk typy.
Ty, muszę jeszcze przesłać ten. Screena. Ty, ale Franka nie ma. Franek, na którym jesteś poziomie?
Jestem trzecim ciągle, bo przycisku tutaj nie
To czekaj, czekaj tu. O, ja wiem gdzie tu, ale czekaj, bo musimy zrobić miniaturkę mi. Ja ci powiem, a ty mi zrobisz ze mną miniaturkę. Nikolas, chodź na trzydziesty trzeci poziom. Tam na górze możesz zmieniać poziomy. Franek, gdzie ty jesteś?
Wecce.
Gdzie? Weź, chodź tu do mnie.
Tutaj, skaczę.
To ty?
No, zmieniłem sobie skina.
Aha. Dobra, Nikolas. O, jesteś. Chodź, Nikolas, ustaw się.
Możesz trochę bardziej w lewo, ale dobra, nie musisz. Dobra. No i możemy iść na nasz poziom. Tylko na którym my jesteśmy poziomie? Nie, trzeba klikać do przodu.
Już ci mówię.
Klikam do przodu ja. sześćdziesiąty ósmy.
To chodź.
Zły poziom.
Tu. Janek, tu.
Ekranu, czekaj. To.
Ej, ale...
Nie przestań nawet. W ogóle nie wiem, czy muszę to klikać, ale chcę, żeby były komentarze na filmu. Filmie, więc muszę to klikać zawsze. Publikuj.
Ja mam tak słabą kartę, ten komputer.
Ten przycisk.
W sumie nie słaby komputer, tylko słabą kartę graficzną mam.
A jeszcze jedenaście minut to się będzie przetwarzać. Ej, to strasznie dużo.
Ej, Janek!
Co, Nikolas?
Chodź tu.
Dobra.
Tu przycisk.
O. Co z tym chodzi?
Ej! Nie mów, że to... To jest tak jakby tajkun.
Ej, fajne! A skąd wiemy? A, tu mamy kasę naszą. Dobra, to weź to, to złapaj. Ogarnę ten. Ty, no to problem jest. Roblox Find buttons. Ty, jeszcze muszę nazwę zmienić. Sza. Pyk. Zapisz. Dobra, i jeszcze drugi. A nie, bo go nagrywamy. Ty, bo już siedemnaście minut to trwa. To to może podzielimy na trzy części.
O, gdzieś tutaj on jest.
Dobra, to dawaj na trzy części podzielamy. Robię jeden. Dobra, no to narka widzowie. Nikolas, weź to się ustaw. Narka widzowie. Pewnie znów będziemy nagrywać ten, ale nie chcę, żeby były długie odcinki. Nikolas, weź się obróć. Więc kończymy po prostu. Narka. Nikolas, chodź tu. O, dobra, mam. Oj, nie to, nie to. Już mogę włączyć nagrywanie. Nara!